W jednej chwili mój świat wywrócił się do góry nogami. Kiedy głos mojego męża, ostry i bezlitosny, przeciął telefon. Dlaczego zawsze zawalasz, kiedy cię potrzebuję, narzekał, jakby nie zdając sobie sprawy z pilnej potrzeby, która kazała mi pędzić do szpitala, a bezpieczeństwo naszego nienarodzonego dziecka wisiało na włosku. Jesteśmy tu głodni, czekając na twoje okropne gotowanie, a ty odpoczywasz w szpitalu, kontynuował, a jego słowa były pozbawione troski. Oświadczył, że ma dość i idzie na kolację z rodzicami. Zostawił mnie, bym sama znalazła drogę do domu. Jego gniew docierał do mnie nawet przez telefon, obwiniając mnie, jakbym była winna tragicznej sytuacji, zaszczepiając we mnie strach i zmartwienie, zwłaszcza o nasze nienarodzone dziecko, które desperacko chciałam chronić. Kiedyś byłam pełną pasji sprzedawczynią kosmetyków, docenianą za swoje poświęcenie i ciężką pracę kolekcją nagród i reputacją doskonałości. Kochałam swoją pracę i pewność siebie, jaką mi dawała. Poznanie mojego męża wydawało się bajką, prowadzącą do burzliwego romansu i małżeństwa. Ale radość z odkrycia ciąży przyszła wraz z trudną decyzją o odejściu z pracy z powodu ryzyka poronienia, wyboru dokonanego z myślą o przyszłości naszej rodziny. W miarę jak radziłam sobie z wyzwaniami związanymi z ciążą, wsparcie mojego męża słabło, zmieniając się z podekscytowania we frustrację. Proste zadania stały się monumentalne, a moje próby spełnienia jego oczekiwań często spełzały na niczym. Gdzie jest mój lunch? Pytał, tylko po to, by szydzić z prostych kanapek, które udało mi się przygotować, powołując się na moją niezdolność do radzenia sobie z zapachami. Jego słowa zabolały. Ciąża to nie choroba, odrzucając moje zmagania i pozostawiając mnie samej sobie. Ta zmiana w jego zachowaniu była wyraźnym kontrastem w stosunku do mężczyzny, w którym się zakochałam. Jego towarzystwo podczas wizyt lekarskich zanikło, podobnie jak jego empatia dla obowiązków domowych, które teraz wydawały mi się nie do pokonania. Nasz dom, niegdyś miejsce wzajemnego szacunku i miłości, coraz bardziej przypominał pole bitwy, na którym starałam się chronić nie tylko swoje dobro, ale także dobro naszego nienarodzonego dziecka, trzymając się nadziei, że w jakiś sposób znajdziemy drogę powrotną do zrozumienia i wsparcia. Być może jest po prostu wyczerpany. Podjął się roli mentora dla nowicjusza w pracy i było to wymagające. To może wyjaśniać, dlaczego ostatnio jest mniej cierpliwy i bardziej drażliwy w stosunku do mnie. Powtarzam sobie, że gdy pojawi się nasze dziecko, jego gorączkowy harmonogram się uspokoi i odnajdziemy nasz rodzinny rytm. Wszystko będzie dobrze, szepczę, pieszcząc mój rosnący brzuch, starając się zachować pozytywne nastawienie pomimo zmagań z moim zmieniającym się ciałem i naszym napiętym związkiem. Jednak sprawy między moim mężem a mną wcale się nie poprawiły. Co więcej, moi teściowie zaczęli wpadać do nas bez uprzedzenia.
Zwiększając mój poziom stresu. Kwestionują czystość naszego domu i wyrażają obawy o to, jak sobie poradzimy, gdy pojawi się dziecko. Pomimo ich krytyki oczekują gościnności i żądają. Przygotowuję dla nich coś do jedzenia na miejscu. Zaskoczony i bez żadnych przygotowań, czuję się przytłoczony i krytykowany za to, że nie jestem lepszym gospodarzem. Każda wizyta moich teściów kończy się ich rozczarowaniem, a mój mąż staje po ich stronie, nigdy mnie nie broniąc. Staranie się nie wystarcza. Czuję się nieadekwatna w ich oczach. Podczas jednej z takich wizyt, po tym jak wysłano mnie po zakupy spożywcze, gdy byłam w zaawansowanej ciąży, zasłabłam z wysiłku. Obudziłam się w szpitalu, dowiadując się, że zemdlałam z nadmiernego wysiłku, ale na szczęście nasze dziecko wciąż było bezpieczne. Lekarze zalecili kilka dni odpoczynku w szpitalu. Widząc nieodebrane połączenia od męża na moim telefonie, zdałam sobie sprawę, że musiał się martwić, gdy nie wróciłam ze sklepu. Jednak kiedy w końcu do niego oddzwoniłam, mając nadzieję na troskę lub ulgę w jego głosie, zamiast tego spotkałam się ze złością. Gdzie byłaś? Zażądał. Jego słowa były ostre i bezlitosne, jakby moje zdrowie i bezpieczeństwo naszego dziecka nie były dla niego ważne. Słysząc jego ostre słowa, zadrżałam. Przepraszam, zasłabłam w sklepie spożywczym i zostałam przewieziona do szpitala. Podano mi płyny dożylnie i zalecono pozostanie tutaj przez kilka dni na obserwacji. Ale jego odpowiedź była zimna i niecierpliwa, jakby moje dobre samopoczucie liczyło się mniej niż jego niedogodności. Upadłaś, a ja mam się tym przejmować. Dlaczego nie odbierasz, kiedy do ciebie dzwonię? Jesteś taki powolny. Jego słowa wbijały się głęboko i nie mogłam znieść myśli, że nasze nienarodzone dziecko będzie narażone na tak negatywny wpływ. Proszę, przestań krzyczeć. To nie jest dobre dla dziecka. Próbowałam go przekonać, ale na próżno. Kontynuował. Niezrażony moim błaganiem o dobroć. My tu umieramy z głodu, czekając na twoją okropną kuchnię, a ty po prostu odpoczywasz w szpitalu. Jego zamiar zjedzenia kolacji z rodzicami i pozostawienia mnie samej sobie, nawet w moim stanie, był jasny. Jego głos, przepełniony złością i pozbawiony troski, sprawił, że cofnęłam się, nie chcąc narażać mojego dziecka na ostrzejsze słowa. Zakończyłam rozmowę, czując się całkowicie samotna i zniechęcona. Gdy wróciłam do pokoju szpitalnego, łzy zaczęły niekontrolowanie spływać mi po twarzy. To było w tym bezbronnym momencie. Znajomy i pocieszający głos dotarł do mnie. Wszystko w porządku.
Spojrzałam w górę i zobaczyłam Helen, klientkę, z którą zżyłam się podczas pracy jako sprzedawca kosmetyków, oferującą mi ręcznik. Rozpoznając ją natychmiast, poczułam ulgę i ciepło. Helen, to naprawdę ty. Tak się cieszę, że mnie pamiętasz. Nasze ponowne spotkanie było jak zrządzenie losu. Bardzo potrzebne przypomnienie o życzliwości i więzi międzyludzkiej w mojej najczarniejszej godzinie. Helen była kimś więcej niż tylko klientką. Była kobietą, która po trudnym rozwodzie straciła pewność siebie i całkowicie przestała nosić makijaż. Przypomniałem sobie dzień, w którym podszedłem do niej przy ladzie z kosmetykami, oferując pomoc w wypróbowaniu makijażu. Transformacja jej wyglądu była czymś więcej niż tylko fizyczną zmianą. Był to dla niej moment emocjonalnego uzdrowienia, krok w kierunku odzyskania poczucia własnej wartości. Z czasem Helen stała się kimś więcej niż tylko klientką. Stała się przyjaciółką. Ale nagle, 5 lat przed odejściem z pracy, Helen przestała przychodzić i zawsze zastanawiałem się, co się z nią stało. Teraz była tutaj, jako źródło wsparcia, kiedy najbardziej go potrzebowałam. Wróciłem, mając nadzieję na ponowne nawiązanie kontaktu z tobą, Helen. Ku mojemu zaskoczeniu, kiedy odwiedziłem twoje poprzednie miejsce pracy, dowiedziałem się, że odeszłaś. Co naprawdę mnie zaskoczyło. Helen podzieliła się, jej głos wypełniła mieszanka zaskoczenia i rozczarowania. Przepraszam, że tak nagle wpadłam. Byłem za granicą w pracy. Prowadzę firmę za granicą i było dość gorączkowo. Minęły wieki, odkąd miałem okazję cieszyć się amerykańską kuchnią. Więc kiedy wszystko się trochę uspokoiło, postanowiłem wrócić. I uwierzyłbyś. Zaraz po tym, jak próbowałam cię znaleźć, wylądowałam tutaj z zapaleniem wyrostka robaczkowego. Wyjaśniła, jej śmiech rozjaśnił nastrój pomimo okoliczności. To dopiero początkowe stadium, więc leki powinny załatwić sprawę. Poza tym, gdybym nadal była za granicą, koszty leczenia byłyby astronomiczne. W pewnym sensie czuję ulgę, że stało się to tutaj. Helen kontynuowała, a jej optymizm i znajomy uśmiech zarażały. To nieoczekiwane spotkanie podniosło mnie na duchu. Z radością wspominaliśmy przeszłość. W miarę jak rozmowa się pogłębiała, Helen, ze swoim zawsze tak miłym uśmiechem, delikatnie zapytała, nie musisz się dzielić. Jeśli czujesz się niekomfortowo. Ale nie mogłam nie zauważyć, że wcześniej byłeś zdenerwowany.
Co się stało? Ufając Helen, nie tylko jako byłej klientce, ale jako prawdziwej przyjaciółce, opowiedziałam jej o moich zmaganiach z mężem i teściami. Naprawdę martwię się, że moje dziecko trafi do takiego środowiska, boję się, że będzie traktowane tak samo jak ja. A teraz, bez mojej pracy, pomysł samodzielnego życia, nie mówiąc już o dziecku, wydaje się zniechęcający. Ku mojemu zdumieniu, Helen złożyła niesamowicie hojną ofertę. Tak się składa, że mam mieszkanie, z którego mógłbyś skorzystać. Zarządzam kilkoma nieruchomościami. To część projektu, który zrealizowałem na odziedziczonej ziemi. To przytulna dwupokojowa kawalerka z oddzielną łazienką, dźwiękoszczelnymi ścianami, położona w bezpiecznej okolicy, blisko supermarketów i posterunku policji. W tej chwili nie ma potrzeby wpłacania kaucji, a czynsz możesz zacząć płacić, gdy tylko się zadomowisz. To naprawdę dobra oferta. Co o tym sądzisz? Entuzjazm Helen był wyczuwalny, a jej oferta tak szczera, że wywołała u mnie śmiech niedowierzania. Jesteś pewna, że możesz to zaoferować na tak korzystnych warunkach? Zapytałem, przytłoczony jej uprzejmością. Absolutnie, Helen. Znam cię na tyle dobrze, że ufam, że dobrze zaopiekujesz się tym miejscem. Poza tym uważam, że ważne jest, aby wspierać się nawzajem w potrzebie. Jesteś więcej niż mile widziana. Zapewniła mnie, a jej hojność była widoczna jak na dłoni. Niespodziewana życzliwość Helen była źródłem nadziei, oferując nie tylko miejsce na nocleg, ale także możliwość nowego początku. Chcąc pomóc komuś, kogo ceniła, Helen zaoferowała mi swoje mieszkanie, akt dobroci, którego nie mogłem odmówić. Z wdzięcznością się zgodziłem. Kilka dni później, po tym jak lekarze dali mi zielone światło, opuściłem szpital i bez zastanowienia wprowadziłem się bezpośrednio do mieszkania, które przygotowała dla mnie Helen. Bez wysiłku zorganizowała wszystko przez telefon, pokazując swoją niezwykłą hojność. Nie wróciłam do domu, który dzieliłam z mężem. Zamiast tego przyjęłam ten nowy początek w przyjaznym i przytulnym mieszkaniu Helen, chociaż nie mogłam pozbyć się poczucia winy, że nie zapłaciłam czynszu od razu. Helen zbyła moje obawy śmiechem, upierając się, że wszystko jest w porządku. Podczas godzin pracy mojego męża, ukradkiem wróciłam do naszego wspólnego domu, aby zabrać swoje rzeczy, zdając sobie sprawę, jak niewiele z nich było naprawdę moje. Dom wydawał się tak pusty, jak moje serce w jego ścianach. Wsparcie Helen nie skończyło się na mieszkaniu. Przedstawiła mnie prawnikowi, który kiedyś pomógł jej, umacniając moją decyzję o rozwodzie. Zachęta prawnika była dla mnie źródłem nadziei, a z każdą wizytą w szpitalu potwierdzającą zdrowie mojego rosnącego dziecka, moja determinacja rosła. Podczas jednej z takich wizyt, gdy wyszłam na zewnątrz, Moje serce zatonęło na widok czekającego na mnie męża. Ogarnęła mnie panika i choć próbowałam uciec, mój ciążowy stan mnie spowolnił. Skonfrontował mnie z prawnikiem i naszą sytuacją życiową, mocno ściskając moje ramię. Stałam twardo, nalegając na komunikację za pośrednictwem prawnika we wszelkich dyskusjach dotyczących rozwodu, odszkodowania i alimentów na dzieci. Jego odmowa udzielenia wsparcia i żądania mojego powrotu spotkały się z moją odmową. Gdy próbował siłą zabrać mnie z powrotem, interweniowała młoda kobieta. Rebekę, jak ją nazywano, znała mojego męża i natychmiast przyjęła wobec mnie postawę ochronną. Ich znajoma wymiana zdań niewiele pomogła ukryć napięcie. Rebekę rzuciła wyzwanie mojemu mężowi, George'owi, nie pozwalając mu zabrać mnie wbrew mojej woli. Jej determinacja i groźba zaangażowania policji wystarczyły, by zmienić dynamikę sytuacji, dając mi promyk nadziei i odwagę, by stanąć w obronie siebie w tej nieoczekiwanej konfrontacji. Dzisiaj, gdy mój mąż usłyszał wzmiankę o policji, wyglądał na przestraszonego i szybko wyszedł. Poczułam przypływ ulgi, który sprawił, że moje nogi stały się słabe. Kobieta, Rebekę, szybko podeszła do mnie, by mnie wesprzeć. Wszystko w porządku? Zapytała, gdy przeprosiłam, wyjaśniając, jak wielką ulgę poczułam. Rebekę bez wahania zadzwoniła po taksówkę, nalegając, bym bezpiecznie dotarła do domu. Mimo że czułem się źle z powodu kłopotów, zapewniła mnie, że to nic takiego. Kiedy podałem Rebecce swój adres, była zaskoczona, gdy dowiedziała się, że mieszkam tuż pod nią. To był szczęśliwy zbieg okoliczności, że byliśmy sąsiadami. Rebekę, wesoła i troskliwa, okazała się być nowym pracownikiem w miejscu pracy mojego męża, George A. Zgłosiła niewłaściwe zachowanie George'a, co doprowadziło do usunięcia go z funkcji jej mentora. George był znany ze swojego braku empatii wobec pracownic, wygłaszając niedelikatne komentarze na temat spraw osobistych, takich jak menstruacja i małżeństwo. Rebecca opowiedziała, że zachowanie George'a było problemem nie tylko w pracy. Znałam to aż za dobrze z tego, jak traktował mnie w czasie ciąży. 3 tygodnie po naszym spotkaniu, Rebecca i ja zbliżyłyśmy się do siebie, dzieląc się kolacjami jak przyjaciółki. Poinformowała mnie, że George został przeniesiony do spółki zależnej po serii skarg i problemów w pracy. Co ciekawe, Rebecca była córką Helen, odnoszącej sukcesy bizneswoman, która zarządzała kilkoma nieruchomościami, w tym apartamentem, w którym się zatrzymałem. George chwalił się, że obsługuje konto Helen, ale jego zachowanie doprowadziło do zmiany jego pozycji zawodowej. Helen naciskała na przeniesienie George'a po tym, jak dowiedziała się o jego działaniach zarówno w pracy, jak i wobec mnie. Rebecca, zdeterminowana i zdolna, podjęła kroki w celu rozwiązania problemów w miejscu pracy bez polegania na matce.
Ale gdy zdała sobie sprawę, że jestem powiązana z jej matką, poczuła się zmuszona do działania. Helen zachęciła Rebecce do przedstawienia wszystkich dowodów przeciwko George'owi, co doprowadziło do jego przeniesienia. Teraz, wraz ze spadkiem dochodów i zwiększonym obciążeniem pracą, pozycja George'a znacznie się zmieniła. Helen, dzięki swojemu doświadczeniu, doradziła mi, abym nie poddawała się żadnym próbom George'a, aby zyskać współczucie, podkreślając znaczenie pozostania twardą w mojej decyzji o rozwodzie. Jej rada, pochodząca od kogoś z jej doświadczeniem i wiedzą, była niezwykle uspokajająca. Po podjęciu decyzji o rozwodzie George próbował skontaktować się ze mną za pośrednictwem prawnika, dzieląc się tym, jak ciężka była praca i jak bardzo za mną tęsknił. Powiedział nawet, że jest mu przykro i chce mnie z powrotem. Ale ja pozostałam twarda w swojej decyzji o rozwodzie, wspierana przez Helen. George nie miał innego wyjścia, jak tylko zgodzić się na rozwód i warunki dotyczące alimentów na dzieci i odszkodowania, które miał płacić z czasem. Jednak moim kolejnym wielkim wyzwaniem było radzenie sobie z moimi teściami, zwłaszcza z teściem, który był zbyt podekscytowany tym, że dziecko jest chłopcem. Przeczuwałem, że szykują się kłopoty i wkrótce moi teściowie wykonali swój ruch. Pewnego dnia, gdy wychodziłem z domu, teść złapał mnie za ramię. Szedł za Rebecką, myśląc o konfrontacji z nią i wtedy mnie zobaczył. Zażądał, abym oddała mu moje dziecko, twierdząc, że jest ono spadkobiercą rodziny. Pomimo moich prób uwolnienia się, jego uścisk był silny. Właśnie wtedy stanowczy głos zażądał, by mnie puścił, po czym szybkim ruchem posłał go w powietrze techniką judo. Okazało się, że Rebecca opanowała judo, aby chronić siebie i swoją mamę w trudnych czasach. Jest czołową judoczką z krajowymi tytułami na koncie. Rebecca skonfrontowała się z moim teściem, krytykując go za przeoczenie działań George'a i próbę wtrącania się w moje życie. Broniła mojego prawa do rozpoczęcia od nowa, podkreślając, że wtrącanie się jest ostatnią rzeczą, jaką powinni robić. Dźwięk syren był coraz bliżej i okazało się, że Rebecca wezwała pomoc, zanim przyjechała mnie uratować. Moja teściowa, która czekała w pobliżu w samochodzie, spokojnie obserwowała, jak przyjechała policja i zabrała zarówno ją, jak i mojego teścia. Mój teść został aresztowany, a po namyśle teściowa postanowiła się z nim rozwieść. Chciała zacząć od nowa i żyć życiem niedyktowanym przez innych, decydując się na powrót na wieś. George próbował przekonać matkę, by pozwoliła mu ze sobą pojechać, mówiąc, że jest zmęczony swoją pracą i długimi godzinami pracy.
Ale ona stanowczo go odrzuciła. Za pośrednictwem prawnika teściowa przeprosiła mnie i zostawiła trochę pieniędzy w geście dobrej woli. Helen wyjaśniła mi, że ludzie często czują się zagubieni po opuszczeniu małżeństwa, a pieniądze były prawdopodobnie sposobem mojej teściowej na przeprosiny i wsparcie przyszłości mojego syna. Byłem zaskoczony jej wsparciem, biorąc pod uwagę jej wcześniejsze zachowanie, ale byłem wdzięczny za jej próbę naprawienia sytuacji. Po sfinalizowaniu rozwodu urodziłam zdrowego chłopca. Moja teściowa osiedliła się na wsi, wybierając życie w samotności zamiast przebywania z George'em. Kiedy mój teść został zwolniony, odkrył, że dom zniknął, zburzony przez moją teściową przed jej wyjazdem. Skończyło się na tym, że zamieszkał z George'em, co doprowadziło tylko do kolejnych kłopotów i ostatecznie do rezygnacji George'a z pracy z powodu nadszarpniętej reputacji. Mimo wszystko alimenty nadal wpływały niezawodnie, prawdopodobnie zarządzane przez Helen i prawnika. Rebekę ze swojej strony otrzymała uznanie w pracy i stała się liderem projektu, bardzo podziwianym przez kolegów. Projekty Helen, w tym nieruchomości tylko dla kobiet i mieszkania dla obcokrajowców, kwitły. A jeśli chodzi o mnie, to kiedy mój syn był już wystarczająco duży, planowałam wrócić do pracy. Helen zaproponowała mi stanowisko w nowym sklepie kosmetycznym, który otwierała. Helen nadal mnie wspierała i okazywała uczucia mojemu synowi, jakby był jej własnym wnukiem. Rebekę również znalazła czas, by nas odwiedzić. Obie przypominały mi o sile i życzliwości, które pomogły mi przetrwać najtrudniejsze chwile. Byłem zdeterminowany, by być równie silnym i opiekuńczym wobec mojego syna, inspirując się niesamowitymi kobietami, które mnie wspierały.